Dzisiaj pokażę wam, jak zdropowaliśmy z moim klanem ponad 5 milionów w pierwszy dzień eventu. Dodatkowo mam dla was opening nowych eventowych skrzyń, a jak uda wam się wbić 1000 łapek, to wylosuję wam 500 tysięcy. A jeżeli ktoś z was jeszcze nie wie, to na moim Discordzie Kumple Glocka trwa obecnie konkurs na 1 milion. Linka zostawiam wam w opisie. Bonjour, z tej strony Żul. No i chłopaki, otworzymy sobie 11 prezencików tutaj z moimi kolegami z klanu. Halo.
Witamy.
Oh my god.
Witamy, witamy. Dobra, to co, lecimy z pierwszą skrzyneczką, zobaczymy, co da. Uuu, jaka animacja!
Kostki. Kosteczki tutaj.
To najlepsza chyba z tego kosteczki, no?
Kosteczki, no.
Sakwak, sakwak chyba.
Nie.
Ajajajajaj, la puta madre.
Ale serce na cenie.
Nie wiem, ile pustaka chyba tych serduszek padło.
Albo tak? Sówka.
No jakby dało pecika, ale kostki debeściak, no.
Tak, kostki lepsze. Kostki lepsze.
Sowa.
Ze 100 koła?
Okej.
Ze 100 koła chyba, nie? Stóweczka.
Ja.
150.
Kurczę, pieczone, 130 koła.
Okej.
No
Znowu kosteczki.
O i teraz różdżka, różdżka.
A nie, różdżka, no.
Uuu, pięknie, pięknie, pięknie. Dało, czekaj, dało sówkę, serduszka.
Jak Grzesiu powie, to da.
Gdzie są kostki? A tutaj.
Tak.
Ta, 16, no ładnie dało, ładnie dało.
No.
250 koła.
Ej.
O, może kolejna sówka.
Bonjour, opluł mnie żul. Uuu, pięknie.
Kurde.
Opie, bo się zaraz opening jeszcze zwróci, kurczę pieczone.
Ale dają się.
Na razie
Ty.
O, rózga, różdżka, różdżka tutaj.
O, a A co to jest ta?
Ty, nie.
Ajajajajaj. Ale OG dropik.
No ale tak, też
<laughs> Trochę nie dało. Ej, znowu kostki, czuję to, kosteczka, kosteczka.
Będą pa. Aj. No,
Ej, mi się... Elytra! O, pięknie, mi się że czek w ogóle wypadł, bo tak się podświetlił jakoś.
Ale dzisiaj daje Pawełek.
Ej, teraz
Ej, kostium, kostium, kostium.
Kostium albo kostki też.
A on dalej taki drogi jest?
Ajajajajajajaj, ależ syf.
Kamień Kowalski.
Gorzej się chyba nie dało.
Wiecie, co zauważyłem? Że na tamtym evencie jak to było, to zawsze jak coś było dobrego w animacji, to zawsze to wypadało, a tutaj już tak nie ma.
O, kostki znowu. Ej, 48 kostek, co jest?
Paweł.
Chłopie, ej. To zaraz milioner będę.
Tak 750 koła.
No teraz chyba kostki, no nie ma nic lepszego niż kostki teraz.
Drop.
Ajajajajaj.
Zabrakło jednego.
Ty, no teraz sakieweczka jakby dało, tak do kompletu.
Nie, kostki.
Albo kostki znowu? Co dało?
Rózga? A, myślałem, że to rózga.
Ech, no i ostatnia, ostatnia, daj coś, daj coś. Tak w sumie ładnie dało, bo tyle kasy z tych kostkach.
No.
Ej, kostium albo kostki.
Kostki będą pa.
Mam, ja go od razu biorę w klatkę. O kurwa. Rzuć go, rzuć go, rzuć go.
Ja wypierdalam.
Biorę go w klatkę. Czekaj, niech spadnie, niech spadnie. Rzuć go, rzuć go ta... Ciadek!
No kurwa, to nie moja wina, jestem tu spokojnie, ja mam trident.
Nie wiem, no nie chce mi się, no ja tak coś.
Jest! Jest!
Jas, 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 jas.
Kurwa, Glock, zamknij się, ze
Rzuć go, rzuć go.
Zachowuję.
mną nie zginiesz, kurwa.
Zbugował mi się. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
Daj mi zabić.
Zabiłem. Jezus Maria, dziadek.
Ale sklaczowałeś, dziadek.
I cię zabijam. 43%. Ej, plus 6 miał. Ja PD, dwie części zabrał. Jasny gwint, panie.
No to jest coś tam.
O.
Jakiś ziomek wskakuje pomóc.
Dobra, jak przyjechał.
No, zajebiście. Masz go.
Zrobiłeś?
Zaraz padnie chyba.
No.
Nie mogę go bić, nie mogę go bić, czemu?
Ma kostkę, że moc w sensie.
No nie, no nie da się nic zrobić, jak knoka. Ale i tak mu dużo bije.
Gdzie ty jesteś? Jestem na dole.
Rzuć go, musisz go rzucić, rzuć, rzuć go.
Nie mam knoka.
Masz kordy 90 na 50.
Cyferka.
Jest na dole, jest na dole, jest na dole, jest na dole. 11 HP ma, knoknij kafar. Knoknij.
Masz go, masz go, masz go, masz go. Nice.
Vamos, pięknie kafarku. O, fula na 30%.
Nie. Chyba.
No glok, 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 glok! Jest, poleciał, poleciał, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Lecę, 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 wskakuję.
Mogę z tego zabić, proszę.
Piepie.
Ale go zbejtowałem, co, Gloku?
No kur... no.
Jak szef.
No.
Vamos.
Tu nie straci, tu nie straci.
<laughs>
Kur... no daj mi coś pozabijać.
Aj.
No straci, no jak tam pokobywa.
Ufamo, ona dwa!
Uuu, pięknie, picobello.
To daj mi, nie wiem.
Co?
Oj.
Jest mój, jest mój.
No, jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale kurwa debil jebany.
Wejdź na tego.
O cholera, stary, jak mam stąd wyjść?
Kostium zmień.
Horus?
Kostium zmień.
Yo, siemano. <laughs>
Nara, Jezu. Ej, dobrze, że choruski działają.
Ale kto?
Funfax. Debil. Debil, co ten typ zrobił? Debil jak coś.
Co za kurwa idiota jebany.
O nie, skoczyłem. <laughs>
Nie wiem, ej, dobra, chill. To są jakieś roboty. To są roboty. To są roboty jak coś.
No bo to są dzieci.
To są roboty te typy.
Stanął, on stanął, on stanął.
Co kiewie?
No.
No to chłopie, połowę zabrał podatek, no kto by się spodziewał.
Arktyczny chomik.
Jest, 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 siedzi.
Kurwa, nie
To zgredek z knokiem, szmato, gin. Debil.
Okej, robimy werble.
Stracił ten.
Uuu. 43% mieczek diaksowy. Fuck this shit, man. Gdzie? Nie knokaj go, w klatkę go biorę.
Git. Dałem mu to.
Kostium.
Czekaj. Dam mu jeszcze trójząb. Dam mu trójząb, zajebiście. Bij go.
Kostium, kostium, kostium.
Użyłem, przecież ma użyty.
Ale założyć twój z damage'em.
A.
Przedłużę mu jak... Ej, czekaj, siłkę 2 ci dam. Zapomniałem, dam ci siłkę 2.
Ja mam siłkę 3, ja mam siłkę 3.
A, kurwa, dobra, no to nie wiedziałem. Dam mu kolejną.
Kurwa, jaki cel jebany.
O kurwa, już nie mogę dać, czekaj, będę cię nokał.
Dobra, tak jest.
No ta, to ta. Dam mu trójząb chyba. Oj, nie mogę jeszcze. No daj mu trójząb.
Już bańka, bo ma dwa sety.
Daj mu trójząb.
Ten trójząb to bardziej przeszkadza chyba.
No, to ja cały czas dostaję jakąś poisonem, kurwa.
Nie, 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 5 serc, 5 serc.
No to jest jeden kryt na siłce 3 albo 2.
Aha, 5 serc ma.
No ty nie odpalisz swojej klatki?
Czekaj. Kurwa, co jest?
No, ja już ją użyłem jak coś, przecież nie widzisz?
Nie mogę cię... No nie mogę, bo masz chyba...
Knoknij, knoknij mnie, knoknij mnie.
Kurwa mać. Do łeba wpadłem jak coś.
Nie, shogy, on spierdoli nam jak coś, ty jesteś tak... Nie.
No co? No idę już do
No nie ma surferki, ani nic, on nie ma, nie ucieknie.
Impostorze.
Ej, co jest, kurwa?
Pad, jak coś, padł mu but.
Czekaj.
No, nieźle. Miecz zabrały, ciekawe jaki miał mieczyk jak coś.
A co to jest?
Dwa sety, Ana.
Wydaje mi się, że miał tylko...
On mógł mieć dobre.
Dobra, to jak się dzielimy? On glass, człowiek, jakiś Ezi, kurwa, to lata.
Wrzuciłem go, wrzuciłem go, wrzuciłem go.
No jest.
A ściągnął seta, debil. Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił jak coś? Robot. A, z klana.
No, no ale git, no zawsze stary.
No ale pusta koksiku, chłopie, sikla fob. Tam go...
A tutaj możemy go?
A.
Tutaj możemy go dziadek czy nie?
Nie wiem.
Gdzie on biegnie?
Ciotka nie ma na... Chyba.
Kurwa, leć tam, śmieciu mały.
Tam jest chyba cave.
Jak będzie go można
Tu jest cave, tu
Nie.
zabić, to będzie pisało na tym, że go można zabić.
jest cave.
Wiesz co chodzi.
Jak będzie w wodzie, to może w wodzie często jest. Bo jak jest tym niżej, tym więcej szans, że właśnie masz takie coś. Bo to jest od jakiegoś poziomu zrobionego.
Tak, czekaj, już go nokam. Nie.
Nie, tu raczej nie ma.
To za wysoko w takim razie. No go tam knokajmy, knokajmy go w tamtą stronę.
Tu się nie da, tu się nie da, tu się w ogóle nie da.
Na pewno jest jakaś fajna. O, tu stracisz, tu stracisz, patrz!
O kurwa, tu!
Tu stracisz, tu stracisz.
Tu! Jest już, czekaj. Kratkę mogę mu tu, czy jest za blisko sektora? Jest za blisko sektora pewnie, nie?
Za blisko sektora nie dasz. Po prostu go bicie.
Kurwa, dobra, czekaj, no.
8 osoba.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go.
Zabiłeś. Nice, nice.
Podział od razu.
Kurwa, żon Elki nie miał, ja pierdolę. <laughs>
No.
A jaki on miał miecz?
Dobra, jednak nie to, to <laughs> cofnij. Dobra, nie wiem, nie chcę się. Masz jakiś zjebany komputer. Zmień tą tapetę, to może tapeta, bo przez tapetę ci nie wyrabia.
Po klatkę. Po klatkę.
Weź spierdalaj, kurwa.
Kurwa, co jest taka tapeta?
Może karta graficzna ci się włączyła, kliknij F3.
To klatkę?
No, klatkę. Złapię cię.
Karty nie masz graficznej.
Ty jesteś...
Masz zintegrowaną.
Jesteś zjebany.
Jeszcze mi chciał podjebać, jeszcze mi killa chciał podjebać.
Tam gdzie on stał, tam gdzie on stał.
O, mieszek miał tam. Rzucili go, rzucili go!
Jest!
Zabiłem, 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 zabiłem. Ja pierdolę. Co tu się stało jak coś?
Polski to z wami kurwa wszyscy grają.
Uuu.
No jak wszyscy?
Uuu, cykl bang, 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 bang.
Jego, on ma 7 serc.
Kogo macie jeszcze? Piter mi odpisał.
Idziesz tu raxen, tego spakujesz.
O, dzwoni do mnie. Nie, muszę, idę do Petera.
Ubiłem go.
Elo, jak coś mam streamka już, Gloczek.
Ja właśnie fulana zrobiłem shogi. Takie tu smakołyki teraz chodzą, stary.
No co ty gadasz? Dobra, to teraz ten streamek będzie idealny content, nie? Będziemy sobie zabijać w parę osób. Ej, weź w sumie, wiesz u kogo?
Skocz na dół, skocz na dół, skocz, skocz, mam typa.
Idę, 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 jestem tu.
Gdzie,
Zbijam tego typa.
Dobra, nie poszło.
jakie cecha, jakie H, jakie H?
Dobra, zabiłem, zabiłem.
Tu jest, patrz, tu jest, patrz, tu jest.
A, ty tu jesteś na dole.
Robert!
4-1% jak coś, 4-1% mieczek, sztosik.
Nice, nice.
4-1, let's go!
Jego nokam, pakuj go do sakwy.
Brameczka!
Ej, Paweł, jest podobno jakiś króliczy miecz do wybejtowania, na którymś cecha, nie
Pakuj go.
Jest!
Pakuj
wiem na jak.
Jest!
go, pakuj go. Dobrze. Trzy serca, na hita, na hita.
Dobra, pięknie. Jest!
A, na hita, na
Zarobiście
Nice, nice,
hita.
leży, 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 vamos!
nice, nice, nice.
Tylko pod klipa otworzę.
Chodź na spawna, chodź na spawna.
To wy chyba.
Nie mów, nie mów, chodź na spawna. Chodź na spawna.
Kurwa, ej,
Gdzie, czekaj, rózgą tylko spróbujmy.
ja to jest tam.
Oj, blisko jest, mega blisko jest.
Nie, zbugowało go.
O, ale lipa.
Ja pier.
No, to dałeś teraz. Czekaj, ale...
Ale skasowałem kilka, ale skasowałem, ja piriri.
Czekaj, jak to możemy zrobić? Czy jakbyś nie CH? 7?
Ta.
O kurwa. No jest kill, macie killa, macie killa.
Dobra. Na S, tak? O to chodzi.
Ta.
Dobra, i wpadł na dół?
Ja na dwa, kurwa.
Iść tam?
Paweł! Paweł! Bitka, kurwa, to jest jakiś...
Na dół. Dobra, chyba tak, nie wiem, nie odpowiadasz, ale chyba tak. O, widzę, widzę, widzę,
Dwóch masz, tutaj jest ten grej.
Pół serca ma, pół serca ma, pół...
widzę, dobra. Już się buduję.
Zabił! A na samym dole.
Na S, na S.
Tak.
Lecę. O, ale będzie bitka, człowieku, ja tam wjeżdżam. Dzięki, Endziarz. Ej, jak coś, chłopaki, dwie osoby się biją o 300 tysięcy. Za trójkę możecie zgarnąć 300k jak coś, nie? No ja nie chcę nic mówić, ale no... Chłopaki, nawet za 300... Znaczy, Boże, za trójkę możecie zgarnąć 300k. Gdzie poszliście, Glock? Jakieś kordy?
W klatce jesteśmy, kurwa, i mnie knokają od niego zjeby.
Widzę, widzę, widzę was, widzę was, widzę was, widzę was.
Na dole, tak?
Spokojnie, idę już.
Ta.
Tak, tak, tak. I to jest EWE, to jest full EWE, tak?
Nie, nie wiem. Zabiją, zabiją im. <laughs> Wyjebane, tak, knokowali mnie, ale nie wiem, czy eventówki full, nie wiem, czy full eventówki.
Zabiłeś? Zajebiście. Ej, to bijemy ich jeszcze, bijemy jeszcze ich, bijemy jeszcze ich.
Jebane gówna.
Czekaj, kto to jeszcze jest? Nie, on jest beka, stary. Ja, gdybyś tu był Glock, czy...
Typy do dziury skoczyły.
Możesz kasa, możesz kasa. To podbij sobie stary CH, już ci mówię. Jaki jest ten CH? 1. Chodź CH1, anarchiczna skrzyneczka. CH1, anarchiczna skrzyneczka, dawaj. Wszystko do mnie wraca dziś z mocą podwójną, więc dzięki edukacji za dwie dyszki.
Dawaj go, Glock, dawaj.
Idę na urlop, nie idę na urlop,
Ale się przedał.
No
Czuję się jakbym miał
nie.
co to są za lagi?
schizofrenię.
Jak coś zabijam, ale co to są za lagi, no?
Chłopaki, trochę mniejszy czas.
O, no i secik, jak zwykle, nic więcej, nic więcej.
I top 1 widzowie 200 tysięcy jak coś, nie? Top 1 200k, więc klatka?
Ja pierdolę.
Dobra, mam go w klatce jak coś.
Mamy go, ubijaj go, ubijaj go.
No czekaj już.
Niech Glock go zabije.
To jest taki
No i ma dwa serca i tak.
Wypadły itemy na ziemię.
Wypadło.
What the hell?
Ej.
O kurde, zarąbał mi!
No zabił się. Ej, zabiłem go?
Dawaj itemy.
Może musisz po prostu na Discordzie wysłać Paweł ten, że...
Poczekaj, co tam się stało? Ja go zabiłem?
Itemy.
Ja go... No, zbugowaliśmy się i zniknął mi nagle ziomek. A mam, w sakiewce itemego. S? S?
Dobra, zostawiam tego typa. Nie,
Dawaj go, dawaj go. Mamy go. Nice, Glock, nice.
Nie, czekaj, stój.
Niżej, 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 niżej.
Kurwa, nie ładuje się.
Zabiliście czy nie?
Już leży gleba.
To chyba... Dawaj.
90 na 90. O! Widzieliście mojego live'a?
Skąd wiesz, że ma Ama?
Ale to było dobre. Ojejku, ojejku, wam Argentino.
Umarł.
On idealnie...
Do mojej strony.
Stoi idealnie pod tobą. On ma trident gotowy.
Kurwa, ktoś mnie knoknął, jakiś pet jebany w dół.
Mam, ja mam go, mam go.
Pięknie.
Ja pierdolę, nice.
Kordy, daj kordy szybko.
Kurwa. On pierdolnął już.
Ja pierdolę. Vamo! On miał ten, wiesz, trójząb, czy jak to się nazywa?
On będzie miał więcej.
<laughs> Zabrało mi. <laughs> Zabrało mi trident, let's go, let's go.
Masz takiego farta,
Filipek, chodź dać poziom.
Czemu ty mu nic nie bijesz? Czemu ty mu nie... A bo koszty ja, dobra. A co ten typ ma w ogóle?
Ty słyszysz czy nie no?
Czekaj.
Vamos, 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 vamos.
Jak tyle kosztuje, a jakoś nie wydaje mi się, żeby byli tak.
Oj, zwykła A na ziomek, let's go.
Gdzie?
I kurwa no, nie, nie, pół kratki.
Ja pierdolę, o jedną kratkę.
Nie, nie chcę się, no ale mam go, mam go.
Kurwa, podpięta.
O kurwa.
Faktycznie jest. Dawaj,
No nie rób nic, Zamek, nie rób nic, nie rób nic.
Zabiłem go. On miał wszystko, on miał wszystko, jak mi nic nie da, jak coś, to...
Leży, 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 leży.
Walę kogoś w dupę, nie? Znowu zabrał podatek, znowu zabrał podatek. <laughs>
Ej, on ma wszystko.
To
On ma kurwa wszystko.
Ma 20 p ten drożdżówka.
Klatka, klatka.
Ja już rzuciłem, nie mogę.
Zabija go ten łowca, on ma 10 kurwa.
2 HP ma drożdżówka.
Nie widzę go.
Knoknij, knoknij, knoknij mnie.
Topór jak masz.
Zabiłem, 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 zabiłem.
Nice, nice, nice.
Ale na styku, czego ostatniego hita dałem, nie?
Ej, lejcie, lejcie ich, lejcie ich tu. Lejcie ich tu, tu nie można używać surferki.
Ja też nie mogę, czekaj. O, mnie za...
16 ma. Ej, ty Karolek on ma kurwa wszystko.
Bicie się, do tego kopywa go.
Wali do kołeba. Ej, bo...
Daj, przyciągnąłem
A nie mogę zjeść, co jest kurwa? Pomóż mi ktoś! Nie mogę nic zrobić! Halo, cofnijcie się, bo nie mogę zjeść nic, kurwa!
Ale kurwa lód!
Ej, padłem, padłem, bo nie... Cofnij się ktoś, nie mogę nic zjeść, kurwa! Padłem, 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 nie mogę nic... Co to kurwa było jak coś?
Dobra, rozpierdalaj ich.
No i dobra, patrz co na sakiewce jak coś, patrz co na sakiewce. I czemu ja tam nic nie mogłem zrobić? Czemu mnie zepchnąłeś, kurwa?
Niżej, niżej, bo ma jump.
Zajebi się, że on to przeżyje, kurwa, bo się sramy. Ej, daj go.
Kurwa, kto to?
Nie wiem, knokniesz? To prawda? Mi się, że mnie knoknęło to gówno do niego.
Do łebu.
Dobra, daj wepnij go jak możesz.
Ufa. Ma dwa steki.
Halo? No. Wow, 37. Wow, ale fucking server.
Dobra,
Dziadek, szybko.
Na S? Na S?
Ta, ta.
Knokaj tego, knokaj tego, knokaj.
Gdzie? O kurwa.
Ta, trochę na prawo, ale jakby nie do końca.
Kurwa, do beczki wpadłem.
Dawaj, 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 dawaj.
No, zajebiście lag serwera.
Dawaj. Kurwa, nice, nice. Ja pierdolę. Ja pierdolę i nie wiem, co się stało.
Ja też nie chcę używać
Nie, nie, ucieknie, biegnij za nim.
Świniak, kurwa, świniak.
Czy to moc wylosuje, żebym mógł z tej mocy używać.
6 serc.
Nie trafiłeś.
No co, nie trafiłem, padł już. A, zwykłego oddał. No ale i tak, spoko. W dziurze jesteś, czy gdzie ty go masz?
Ta, w dziurze, no.
O, to chyba właśnie wylazł.
Wyszedł.
Na kuszę, czemu go na kuszę nie bierzecie? On ma rózgę.
Ja pomogę ci go knokać.
Ja pierdolę.
Co za debil.
Jest, jest, mam, wrzuciłem go.
Poleciał, poleciał.
Rzuć go, rzuć go, rzuć go, rzuć go. Ja pierdolę, dziadek.
Gdzie on jest? Tam jest, czekaj.
Nie poleciał, jest.
Poleciał, poleciał już.
Masz, masz, zabiłeś, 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 zabiłeś. Zabiłeś.
Ja go nie poświetliłem? Nie, poświetliłem.
Wiesz, ale czemu kostiumu nie zmieniasz?
A, kurwa, nie, no. Nie mam drugiego na zmianę. O kurwa.
O kurwa.
Ale uuu.